No odpłynął, musicie mi uwierzyć na słowo. <laughs> Super, pierwszy fish dzisiaj. Ale jest płyciutko dzisiaj, płyciutko. Jest! I jest pierwszy fish. Nie jest jakoś specjalnie duży, ale waleczny skubaniec. Strasznie silne są te rybki w szkierach. No chodź, mistrzu. Zobaczcie, jaki piękny. Król wód. <laughs> Nie, nie wypnie się, trzeba mu pomóc. Trzeba mu będzie pomóc. Siemanko YouTube. Wracam po roku. Tak jest, już rok. Rok minął, od kiedy wrzuciłem ostatni długi film, jakieś tam szorciki wjeżdżały. Wiecie, więc w pewnym momencie straciłem zapał do robienia tych filmów. Trochę za mało czasu miałem, troszkę chyba chęci. Jakoś tak wyszło, że mi po prostu to nie szło. Materiału trochę mam. Może przez zimę będę więcej dodawał. Tak czy inaczej dzisiaj chciałem Was zaprosić na krótki wypad na szkiery sztokholmskie. Na moją cudowną łódź. U mnie standardowo pikszady. Ci, co oglądają kanał, oglądali, to wiedzą. Opowiem trochę o tym, co ja uważam za optymalny kij szczupakowy i spróbuję złapać jakiegoś pistoleta. Także jak macie ochotę, zapraszam. Rozgośćcie się, otwórzcie browara, otwórzcie chipsy i bawcie się dobrze. To jest takie wgłębienie w trzcinie. Patrzcie, jak wyciągam tam szczupaka. Że on tam musi być. No dobra, nie ma. <laughs> Dobra, patrzcie, tu mamy takie typowo szkierowe miejsce. Około 1,5 metra głębokości, ale zielsko mamy aż po samą powierzchnię. Ten skurczybyk często siedzi skitrany pomiędzy tym zielskiem. Jest. O, ale się pięknie gnie ten kijek. Nie jest jakoś super duży.
Ale bardzo przyjemny wydatek. Pokaż to się. Pistolecik. <laughs> Pokaż, piękny jesteś. Piękny. Wszystkie pajki są piękne. Chodź, przyjacielu. No i płyń. Super. Więc tak jak mówiłem, tu jest dość głęboko, w sensie 1,5 do nawet 2 metrów czasami. A zielsko nam wystaje do samej powierzchni i one się tutaj pięknie chowają w tym zielsku. I sobie czekają, aż jakaś przynęta typu pig shad będzie. Długi czy krótki? Oto jest pytanie. Nie, panowie, nie mówię teraz o takich rzeczach, o których sobie większość z was pomyślała. Parę osób ostatnio do mnie napisało na Instagramie, <clears throat> gdzie ja rzeczywiście nie czuję się jako jakiś fachowiec. Natomiast napisało do mnie: Piotr, jaki kij na szczupaka. I wiadomo, że ja łowię w Skandynawii i mam troszkę inne podejście i łowię troszkę jak Skandynawowie, patrz Szwedzi, a troszkę inaczej łowi się w Polsce. Aczkolwiek moim skromnym zdaniem kij szczupakowy zaczyna się od 50 gram w górę. Dlaczego? Otóż większość przynęt, których używamy, ważą powyżej 50 gram. Mam na myśli prawdziwe szczupakowe przynęty typu pig shady, jakieś Ricky the Roache i inne takie rzeczy. Jak to dołożymy o jakieś obciążenie plus masa własna, no to wychodzi nam 50 plus. Taki średni zestaw moim zdaniem powinien być między, powiedzmy sobie, no nawet niech to będzie te 40, a 100-110 gram. I to jest moim zdaniem takie optimum. Najlepsza praca kija według mnie to jest między 50 a 80. To jest oczywiście łowienie pode mnie, gdzie ja łowię pig shadami, dociążam je oliwką, czyli gdzieś tam jesteśmy właśnie w tej granicy 50-80 gram. Natomiast co do samego kija, patrz długości, no to strasznie mocno w Polsce przyjęło się, że na łódce łowimy krótkimi kijami, bo przeszkadzają i tam jakieś inne dziwne różne ludzie mają teorie. Możecie się ze mną zgodzić, nie musicie. Ja osobiście uważam, że kij szczupakowy do gum rzędu 18-20 i więcej centymetrów musi być długi. A o co chodzi? Kij musi mieć odpowiednie ugięcie w trakcie rzutu, żeby jak katapulta wywalić tą przynętę na dużą odległość. Do tego osobiście uważam, że dolnik, tak jak w tym przypadku, powinien być długi.
Żebyśmy mogli fajnie sobie zamach poprowadzić w drugą stronę i w trakcie prowadzenia przynętu mogli się zablokować pod pachą. Potem w razie zacięcia i tak dalej mamy większą siłę. Moim zdaniem optimum to 2,50, 2,70. Ja w tym sezonie męczę tak naprawdę do takiego lekkiego łowienia kij do 110 gram, Grim Reaper od chłopaków z Soder Sportfiske. Oni go chyba zrobili razem z Savage'em jakoś tam w spółce czy w czymś, nie wiem jak to tam u nich gra, ale generalnie jest to kijek zrobiony według Szwedów pod zawody, czyli pod jakieś takie właśnie przynęty typu 20 cm, pod ryby 50, 60, 70, 80 cm. Kij szczupakowy moim zdaniem powinien być szybki, ale uginający się pod obciążeniem, co by nam tą rybę fajnie szybko wyciągnął, ale żeby pod nią też pracował, dając tam, nie oszukujmy się, jakąś tam frajdę. 2 lata temu pamiętam, jak łowiłem, jest filmik zresztą na kanale, gdzieś tam się pokażę, jak łowiłem dużo słabszymi zestawami. Przydzwoniła mi 120, to nie wiedziałem, jak się nazywam. Po tamtym, że tak powiem, po tamtej przygodzie stwierdziłem, że jednak łowiąc szczupaki trzeba mieć odpowiedni zapas mocy. Podkreślam jeszcze raz, to jest moje zdanie, że kij szczupakowy powinien być, podsumowując, 2,50, 2,70 z odpowiednią mocą, przynajmniej do tych 100 gram. No, 80 też przejdzie, ale on musi mieć moc w dolniku. No i przede wszystkim, moim zdaniem, długi dolnik, co by nam ułatwiało prowadzenie przynęty, jak i sam rzut. Jakie jest Wasze zdanie? Bardzo chętnie je poznam. Wrzućcie w komentarz. Zapraszam do fajnej dyskusji. Możecie mi wytknąć moje błędy. Będę się z tego powodu bardzo cieszył. Ole mi weszło. Jest! O, ale fajnie strzelił. O ja. No, kolego. Fajnie uderzyłeś. <laughs> Nie wiem, czy go z zielskiem nie zbieram. No, tak jest, z zielskiem wjeżdża. No, pokaż się, gdzie ty jesteś. Ojejku. Ziele żyje. O, Słuchajcie, całkiem przyzwoity pajk. Całkiem ładniusi. Całkiem bardzo ładny. Ale jaki grubiutki, nie? Śliczności jest piękny. I pięknie ubarwiony, naprawdę. No. Właśnie tak się nie wypuszcza ryby, kochani, jak coś. <laughs> Jest trzeci paj dzisiaj, także już jest super. Naprawdę się mega cieszę. Ole. O, się wystraszyłem. Za ogon złapał skubaniec, ale nie był duży. Jest, jest. Nie jest duży, ale jest. No, pokaż się, koleżko.
Jak zwykle zapomniałem zakończenie nagrać. <laughs> Słuchajcie, ja już siedzę w domciu, znaczy kurczę. <laughs> Słuchajcie, ja już siedzę w garażu. Dojechałem do domu. Dzisiejszy dzień podsumowując, no 4 kruciaczki, 4 szczupaczki, 2 fajne brania, które nie weszły. W zasadzie jedno takie mocniejsze, drugie za ogonek złapał. <clears throat> No ale po dłuższej przerwie, dłuższy film. Ja generalnie się jaram. Ci, co oglądają mnie dłużej, ci, co widzieli inne odcinki, wiedzą, że mi to sprawia bardzo dużą przyjemność, to, że chociaż w ogóle jestem nad wodą, więc jak dla mnie wypad na plus. Jeżeli w jakikolwiek sposób nie zgadzacie się z moimi teoriami na temat wędek i ogólnie, zapraszam Was oczywiście do komentowania. A jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i przede wszystkim bawcie się dobrze nad wodą. Do następnego. Trzymajcie się.